Cześć, jestem Kapral i witam w kolejnym filmie na moim kanale. No i moi drodzy, doczekaliśmy się nowej tutaj naszej mitycznej postaci, jaką jest Willow. Dokładnie nowy tutaj mityczny zadymiarz i w dzisiejszym filmie odblokuję tą postać, więc koniecznie walnij lajka pod tym filmem, jeżeli taki film Ci się spodoba. A jak jesteś nowy, to również możesz zostawić suba razem z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły Cię kolejne materiały. No i ogólnie ten skin kosztuje 349 gemów. No ale wiadomo, że nie po to zbierałem te żetony z karnetów, żeby teraz ich tutaj nie odblokować, żeby tego nie wykorzystać. Zobaczcie, praktycznie od poprzedniego sezonu, od samego początku zbieram te kredyty i teraz ogólnie zaczniemy je sobie odbierać, ale myślę, że możemy jeszcze ogólnie z naszej alei poodbierać, bo w ogóle naprawdę zapomniałem o tej alei pucharów, a w niej naprawdę już od dosyć dawna tutaj mogłem poszczególne nagrody odebrać, więc lecimy sobie może od właśnie tych 25 żetonów, lecimy sobie po kolei. Trzeba ogólnie odblokować dokładnie 1900, żeby móc tą postać odblokować, więc myślę, że nawet mi jeszcze naprawdę sporo żetonów starczy na kolejną postać, ale zobaczymy, co to będzie. Ok, na razie punkty mocy, teraz odbieramy sobie golda. Okej, już tam mamy w ogóle 105 kredytów. Dobra, walimy sobie kolejny. Nie wiem, dlaczego mam takiego laga, kiedy to odbieram. Trochę mi się to nie podoba, ale dobra. Ogólnie przed chwilą była taka mała przerwa w grze i no nie wiem, co oni tutaj <laughs> naprawiali. Może są właśnie jakieś takie błędy, jak to często bywa w tej grze, ale no takie dosyć to niefajne jest, jak odbieram te kredyty, ale dobra, już to sobie skończymy odbierać. Przechodzimy do naszego karnetu. Na poprzedni karnet, sezon dokładnie. I teraz lecimy sobie dalej. Odbieramy sobie po kolei. Nie wiem, dlaczego mi to tak przeskakuje do przodu, kiedy tu i tak wszystkiego nie odebrałem. No wam powiem, że nawet mi tu jeszcze wystarczy ogólnie, bo ja już to zaraz będę miał, więc bardzo fajnie. Lecimy sobie dalej. Możecie ogólnie napisać w komentarzu, czy wy również odblokowaliście już tą postać. No i proszę bardzo, kolejne 45 i tak naprawdę już mamy. A nie, jeszcze 5 nam zabrakło, ty. 5 nam zabrakło, no to może użyjemy gdzieś. Chyba po 25 żetonów nie mam nigdzie, więc już wykorzystam te 45. No i proszę bardzo, mamy nową postać Willow. Tutaj od razu się nam w ogóle tak z automatu odblokowała. Proszę bardzo, do dzieła, dokładnie bierzemy tą postać i w tym momencie myślę, że możemy tą postać sobie również wymaksować. Czekajcie, zobaczę, ile tu w ogóle mamy punktów. To jest pytanie.
Dam sobie na sam dół, oczywiście tutaj wszystkie postacie mam odblokowane. I mamy dokładnie punktów, mamy tam napisane na górze 3229, czyli punktów mocy, za które właśnie mogę teraz ulepszyć sobie tą postać. I myślę, że możemy sobie również wymaksować, może nie na 11, nie? Tak na 9 myślę, że tak powinno być ok. Bo wam powiem, że tak trochę żałuję, że tego RT aż na 11 wymaksowałem, więc może aż taki tutaj nie będę, że od razu wywalam tutaj wszystkie nagrody na to. I damy tylko na dziewiąty. Ok, mamy dziewiąty. Na razie, tak jak to było w przypadku RT na początku, mamy tylko po jednym gadżecie i po jednym Star Powerze, więc sobie kupimy zarówno Star Power, jak i gadżet. Ok, tutaj mamy Miłość jest ślepa. Ok, tak się nazywa ten nasz Star Power. A tu mamy jeszcze, moi drodzy, gadżet. Ogólnie nie wiem, jak działa zarówno gadżet, jak i Star Power, więc zaraz to będę musiał ogólnie ogarnąć. No i myślę, że ogólnie sobie tutaj rozegramy parę gierek. Na dziewiątej mocy zostawimy to Willow. Również tu nam doszło wyzwanie, gdzie musimy zrobić dokładnie 15 winów, więc też to oczywiście będziemy sobie w trakcie tego filmu uzupełniać już. Okej, mamy tutaj tą mapę na solo. No myślę, że na solo sobie zagramy parę gierek, także przechodzimy teraz do pierwszej rundy. No i dobrze, moi drodzy, lecimy z pierwszą gierą. Ogólnie sprawa wygląda tak, że kurde, no znowu serwery są przeciążone w tej grze. Ogólnie i przed chwilą miałem takie lagi, że niestety zdobyłem tylko dwa pucharki, tego wam nie pokazałem, bo cały czas mi ogólnie lagowało. Także sorry, no ale naprawdę czasami w tej grze się dzieją takie rzeczy, że no nie wiem, no robili tutaj przerwę, ale nic tak naprawdę w tej przerwie nie naprawili. Ale dobra, tak czy siak, moi drodzy, gramy sobie tą Willow, to jest ogólnie thrower, który właśnie tutaj rzuca takimi latarniami. I ogólnie sprawa wygląda tak, że ja się mogę właśnie, no nie, no nie mówcie, nie trafiłem ogólnie ultem, ale sprawa wygląda tak, że ja się mogę wcielać jakby wybraną przeze mnie postać, jeżeli ją tutaj dobrze trafię ultem. Akurat teraz to zwaliłem, więc dobra, tutaj na spokojnie mamy ogólnie dwa power cubesy i tu pasuje kogoś ogólnie dobić. Chcę to ogólnie pokazać, tylko niech trafię. O, widzicie? Aj, no nie no, Poco mnie zabił, dobra, ale zagramy sobie jeszcze drugą rundę. No nie wiem, coś ze mną nie tak, no tu mnie ktoś zaprasza. Dam sobie nie przeszkadzać. Kurde, no nie tak miał wyglądać ten odcinek normalnie. Pierwsza gra z lagami, druga totalnie nieudana. Dobra, lecimy sobie dalej. Ale no, chcę wam to wszystko pokazywać, żeby nie było, nie, że później coś ustawione jest. Okej, czyli mamy tutaj kolejną gierę i teraz ogólnie mamy takiego respa to dosyć słabego. W ogóle ta mapa taka pod tą Willow nie jest za dobra, ale na solo najlepiej jest wam to wszystko pokazać. Tutaj też umiejętności tego zadymiarza. Więc dobra, lecimy sobie tam, kogo my tu mamy. Mamy tutaj ogólnie Rose'a. Ja sobie tutaj od razu podjedziemy. Albo tego Poco, on tu też ma loła już.
Na szczęście się tu nie wyhealował swoim ultem. Tu sobie podjedziemy tą Rose, dobra, tylko żebym ją jeszcze podjechał, no chyba że ona mnie podjedzie. Dobra, spadaj. No właśnie, zobaczcie, ja w tym momencie stałem się Busterem, ale mnie tutaj podjechał El Primo i to jest właśnie moc tego ulta. Chociaż wam powiem, że ten ult i tak tak dużo nie daje, no szczególnie na takim solo, jak sami widzicie. Gadżet działa tak, że dodaje mi po prostu 500 dodatkowych obrażeń i to tyle tak naprawdę, taki zwykły gadżet, bardzo dużo postaci ma podobne gadżety. A Star Power działa tak w sumie, że tak naprawdę zmniejsza ogólnie, zmniejsza przeładowanie postaci, które właśnie mnie atakują. Dokładnie tam chyba o 25%, więc tak to dokładnie działa. Okej, tu mamy takie darmowe cuby, chociaż już tutaj Crow, znaczy Rico je tutaj zabrał. My go sobie podjedziemy, o, użyjemy sobie gadżetu. On tutaj od razu z automatu dostał te 500 HP. Dobra. No i użyjemy sobie. No zobaczcie, no tak naprawdę tutaj trochę bezużyteczne to jest, wam powiem, nie? Bo nawet do strefy nie zdążę tak nim wejść. Chyba że pod sam koniec, to jest zajebiście, ta Nani mnie zabiła. Dobra, tego nie było, lecimy sobie dalej. No i dobrze, lecimy z kolejnym meczem. Znowu wam powiem, że mam takiego średniego respa. Tu jest ogólnie za dużo krzaków. Przez to też tutaj mam taki pewien problem. No i dobrze, kogo my tutaj mamy na górze? Mamy tutaj Lou, od razu go podjedziemy. Dobra, teraz ogólnie taki tryhard robimy, widzowie, nie? Trzeba wygrać, trzeba to po prostu wygrać na sam koniec tego filmu. Ja to od razu zbiorę. I będziemy mieli tutaj tak, 3 Power Cubesy, bierzemy od razu czwartego i nawalamy na nich, nie? Już teraz tak totalnie się skupiam, tutaj żeby nie było. Okej, i tu już mamy starcie finałowe, tylko pytanie, gdzie jest tutaj mój przeciwnik, gdzie on się chowa w ogóle? No chłop się gdzieś schowa, a to Szelka w ogóle, ty, Szelka. A wiecie co, może się tak z nią zabawimy. Spróbuję ogólnie użyć ulta i wejść tą Szelką jak najdalej, jak mogę do strefy, nie? Tylko jak się jeszcze bardziej ta strefa zamknie, nie? Ja tak chcę całkowicie, żeby się prawie zamknęła. Bo ta Szelka mi w sumie nic takiego nie zrobi. Okej, widzicie, że ona nawet we mnie nie strzela, nie? Dobra, widzowie, robimy to chyba, nie? Dobra, robimy to. Dobra, chodź tu. Dobra. I wywalam jak najdalej, jak mogę, słuchajcie. No i zobaczcie. Tu jeszcze użyję, ludzie, już myślałem, że zginę. <laughs> Low HP, dobra, nieważne. My mamy, słuchajcie, plus 10 pucharków, to jest najważniejsze. Wygrywamy tą grę. No i co, moi drodzy, no tak porównując do RT, to w sumie, no nie wiem jak to powiedzieć. No grałem na solo, jakbym grał na trójkach, no w sumie nie wiem, czemu tego nie zrobiłem. Może jednak taka zadyma byłaby lepsza. Następny raz może będę grał na trójkach, bo wam powiem, że akurat na solo totalnie ta postać się tak nie nadaje. Nic tą postacią na solo za bardzo, no nie zrobicie. Lepiej będzie na takich trójkach sobie pograć, czy to na zadymie, czy to na... Nawet na takim koszu myślę, że można fajnie, bo tu też jest ogólnie mniejsze boisko, jest ogólnie mniej miejsca i akurat ten ult wtedy jest bardziej użyteczny akurat, nie? Można w sumie tak przetestować, czy będzie można do swojego kosza w ogóle rzucić, nie? To jest ciekawe. Także no, tutaj jeszcze można naprawdę dużo przetestować na tej postaci. No i ja się z wami żegnam, napiszcie w komentarzu, co wy w ogóle sądzicie o tej postaci. No ja daję jej takie na razie 6 na 10. Zobaczymy, jak to będzie później. No i ja się z wami żegnam, do zobaczenia, no i cześć.